Witam serdecznie na kolejnej prezentacji nieruchomości. Mariusz Irzykowski. Dzisiaj znajdujemy się w mieszkaniu przy ulicy Piotrkowskiej. Zabytkowa kamienica, która jest dodatkowo pod opieką konserwatora zabytku, co podnosi rangę i wartość tej nieruchomości. Zapraszam na prezentację do środka. Jeden z pokoi jest ściśle połączony z kuchnią. Ma on 16 m2, także spokojnie można go umeblować w taki sposób, aby zmieścił się tutaj stół z krzesłami oraz wypoczynek z telewizją. Ten pokój ma jeszcze jedną zaletę. Otóż posiada on wyjście na balkon, skąd można podziwiać wszelkie atrakcje, jakie znajdują się na ulicy Piotrkowskiej. Kuchnia jest umeblowana i wyposażona w sprzęt AGD, można powiedzieć w 100%. Czyli znajduje się tutaj piekarnik, lodówka, zmywarka, płyta indukcyjna, a także pochłaniacz. Pralka, wanna, WC, bidet. Dodatkowo jest jeszcze sporo miejsca na wstawienie tutaj jakichś szafeczek lub foteli łazienkowych. Największy salon ma aż 30 m2 i może być spokojnie polem do popisu dla kogoś, kto lubi aranżować wnętrza, a zwłaszcza takie duże i wysokie pokoje, jak mamy tutaj. Sypialnia jest na tyle duża, że oprócz dużego łóżka zmieści się tutaj duża szafa oraz szafki lub toaletka. Poza tym wszystkie okna wychodzą na stronę wschodnią, czyli na ulicę Piotrkowską. Zapraszam do odwiedzania mojej strony na Facebooku Irzykowski Nieruchomości Łódź. Większość ofert znajduje się też na portalu Oto Dom. Służę swoją wiedzą i doświadczeniem. Zachęcam do kontaktu.